Mamy końcówkę września. W poprzednim materiale wrześniowe sandały widzieliście, że wyjechało kilka fajnych sztuk. Wszystkie wzięły na koguta. Kogut we wrześniu miał 100% skuteczność, dlatego pomysł na ten odcinek, ponieważ zadajecie pytania, jak wykonać koguta. Zweryfikowałem pierwszy odcinek poświęcony kogutom na naszym kanale i faktycznie nie powiedziałem tam kilku ważnych rzeczy. Dziś wykonamy koguta, który najbardziej się sprawdził we wrześniu, czyli tak zwaną Białą Damę. Biała Dama, nazwa przyjęła się w naszej grupie Szałowe Wędkowanie, ale twórcą tego koguta o tym zabarwieniu jest oczywiście Geny Fishing, którego również bardzo serdecznie pozdrawiam. Ja już nie przedłużam, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zaczynamy, jak zrobić koguta Moruś. Pierwszy materiał o kogutach rozpocząłem od tego, że zacząłem już pokazywać, jak nawijać nici, piórka, crystal flesze. Nie pokazałem natomiast, jak zbudować ten trzon potrzebny do zrobienia koguta, ponieważ musimy zgromadzić główkę jigową, która jest zakończona takim charakterystycznym drucikiem, przy pomocy którego przytwierdzamy kotwicę. Do umocowania jednej i drugiej części używam osobiście takiego miękkiego, miedzianego drucika, który jest po starych transformatorach, jeszcze dostałem od ojca i to bardzo fajnie się sprawdza. Już pokazuję, jak to zrobić. Do wykonania kogutów osobiście używam kotwic Efela, teflonowych, ostre. Używam je zarówno nad morzem, jak i teraz na sandaczach. Ważnym jest, żeby dobrze drucik wyprofilować, wygiąć w kotwicy. Robię to w ten sposób. O, można to wyprofilować sobie. Następnie użyjemy kombinerek, żeby to obciąć. Co jest ważne dla mnie, że uszko naszego koguta jest w linii z jednym z grotów kotwicy. To jest dla mnie podstawowa rzecz. Jak już drucik wyprofilujemy i zegniemy, nadmiar usuwamy kombinerkami i przywiązujemy nasz drucik miedziany. Pierwsze ruchy oczywiście sobie tutaj pomagamy, żeby złapać i mocno ścisnąć drut z kotwicą. O, i już po kilku ruchach Widać, że to będzie stabilne. I raz przy razie skręcamy drucik, troszeczkę lekko naciągając. Jeszcze kilka powtórzeń. Zakończamy zawsze lakierem, który to wszystko usztywni. I praktycznie cały korpusik mamy gotowy. Możemy przystąpić do robienia koguta. W poprzednim materiale mówiłem, że nie ma znaczenia, czy najpierw idą crystal flesze, czy piórka. W tym przypadku zacznę od piórek, crystal flesze pójdą na zewnątrz. Przygotowujemy pierwsze piórko. To będzie wersja odchudzona, czyli te piórka są bardzo chudziutkie, w ilości sztuk 4. Naszego koguta zaczniemy od umocowywania piórek przy pomocy białej nici. W tym modelu te piórka się będą rozchodziły. W poprzednim odcinku mówiłem Wam, że jak kto lubi, można je dać do środka, można je dać na zewnątrz. W dalszej części materiału pokażę Wam kilka przykładów, jak pracowały te koguty pod wodą, także zostańcie z nami do końca. Tam zobaczycie właśnie różne odmiany kogutów, które omawiałem w pierwszej części materiału poświęconego o kogutach. W tej części zobaczycie, jak one pracują pod wodą. To Wam też pokażę, podpowie, jaką przyjąć strategię w budowaniu kogutów. Czy piórka na zewnątrz, czy piórka do środka, jakiego materiału użyć na grzbiecie, żeby było to atrakcyjne pod wodą.
Nadwyżkę odcinamy. Podobnie jak w tamtym filmie, przyspieszymy troszeczkę materiał, żeby Was nie zanudzać. Przyłapiemy sobie tutaj nici odrobiną lakieru i podkręcamy tempo.
I przytwierdzamy do naszego koguta. Sprawdzamy tylko, jaki ma układ tutaj grotów. Ja lubię Crystal Flesze położyć z jednej i z drugiej strony tego górnego grocika.
Trzeba zwrócić uwagę, żeby nam się to wszystko teraz tutaj nie pokleiło, tylko właśnie ładnie wyczesać, ułożyć, ponieważ to nam będzie dawało końcowy efekt. Następnym elementem, który może być atrakcyjny, to jest skóra z królika. Którą można już kupić od razu wyciętą w bardzo ładny paseczek. Kończymy kolorem białym. Raz i dwa. Następnie lakier.
Nasz kogut jest już gotowy, ale zostańcie z nami na drugą część materiału. Pokażę Wam, jak koguty zachowywały się pod wodą. Jest to ważne, ponieważ jak chcemy zrobić dobrego koguta, zastanawiamy się bardzo często, czy piórka mają być długie, czy krótsze, jak zachowają się crystal flesze. Także to wszystko w drugiej części naszego materiału. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia nad wodą. Cześć!
No nie no, mały, mały nie za. O, dobra, ja coś daję, no to pod łódkę idzie.
No przynajmniej będzie zdjęcie.
Pod łódkę idzie, bawi się tutaj.
Spokojnie, nie róbmy system, przecież to nie jest jakiś wielkolud.
Tak. To nie jest... O tak, i mamy go. I kogucik sprawdził się.
Run, baby, light my fire.
Mam pistolecik.
Taki no. Ale do fotki jest dobry.
Ale tak. Pokaż go, jak zażarł koguta. Nagrywamy. Czekaj, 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 czekaj.
Masz go? Masz go? Dobra.
Daj go tutaj zacznę. Zobaczcie, w siateczce bardzo ładnie. Jak profesjonalnie zażarł kogucika. Czyli odpalił. Brawo, Jacku.